Siemanko, z tej strony Łysy z Zaprogramuj Życie.pl. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Mamy nowy rok, mamy 2023, więc czas zrobić sobie podsumowanie 2022. Co się udało zrobić, czego się nie udało zrealizować i jakie są plany na obecny rok. Szybki przegląd partnerów tego kanału i zaczynamy. Partnerem kanału jest Just Join IT, gdzie o 10:24 pojawia się masa ofert pracy. Sprawdź! Gaminate, suplement poprawiający poziom koncentracji oraz energii, nie zawiera cukru i świetnie sprawdza się przy pracach umysłowych, szczególnie przy programowaniu. Odcinek z podsumowaniem złapał dwutygodniowe opóźnienie, ponieważ okazało się, że w nowy rok choroba rozłożyła całą moją rodzinę i przez 2 tygodnie mieliśmy w zasadzie w domu epidemię. Ciężko było się pozbierać, ciężko było się wyleczyć, ciężko było młodego wyleczyć. Także niestety trochę czasu musiało upłynąć, aż i ja wróciłem do formy, i głos wrócił do formy i jest zdatny do tego, żeby cokolwiek nagrywać. Ale nie ma co przedłużać. 2022 był bardzo intensywny i pod względem prywatnym, i pod względem rozwijania Zaprogramuj Życie. W sumie jak tak sobie myślałem przed odcinkiem, to nie spodziewałem się, że będzie tego aż tak dużo, że będzie o czym opowiadać, a jak się okazuje, sporo się zadziało, a o wielu rzeczach nie pamiętałem. Trochę zrobimy sobie z Facebooka taki timeline. Ja nie publikuję często i nie publikuję regularnie na social mediach. To jest jakiś problem, z którym gdzieś tam muszę sobie pomysł i problem, z którym muszę sobie poradzić. Ale jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zerknij na Facebooka. Może się okazać, że coś będzie dla Ciebie tam interesującego, na Instagrama tak samo. Rok zaczął się w zasadzie od tego, że razem z żoną kupiliśmy sobie połówkę bliźniaka. No i od czego się zaczął rok? Od wykończenia domu. Było masa problemów, masę tematów do załatwienia. Jeszcze wpieprzyliśmy się w czas wojny, gdzie materiały i usługi szły strasznie do góry, bo paliwo szło do góry między innymi, więc wszystko szło do góry. Były problemy z dostępnością materiałów i tak dalej, i tak dalej. Masa problemów, masa stresu, ale udało się. W sumie remont trwał 2,5 miesiąca. Wprowadziliśmy się generalnie w czerwcu, no i od czerwca jesteśmy już na wsi. Jesteśmy pod Poznaniem, mieszkamy pod Poznaniem, co ma swoje plusy i minusy, o czym za chwilę powiem. Tak swoją drogą patrzę teraz na kamerę i przepraszam Was za to światło, za to, że wyglądam biało. Niestety nie mam tutaj możliwości na ten moment ustawienia tego inaczej. Mam nadzieję, że jak będzie komputer, jak będzie biurko, będzie fotel, I ten pokój uda się zaaranżować tak, że green screena już nie będę potrzebował, ale do tego jeszcze parę odcinków niestety będę się musiał w ten sposób przemęczyć. Generalnie początek roku to też fajna współpraca, zresztą cały 2022 to fajna współpraca z Gaminate i Just Join IT. Z Gaminate na początku roku uruchomiliśmy konkurs na hasło programistyczne, które zostało wydrukowane na shakerze. Co ciekawe, na ten shaker, który tutaj widzicie na zdjęciu, sam się nie załapałem. Rozeszły się tak szybko, wytworzyli ich tylko 50 sztuk, tak testowo, żeby zobaczyć, jak to pójdzie. I na ten egzemplarz niestety się nie załapałem. Rozeszły się jak świeże bułeczki. Mam drugi egzemplarz, który powstał, ale o tym za moment. Jak już mówiłem, współpraca z Just Join IT, czyli też między innymi z portalem OhMyDev. Jak dobrze wiemy, OhMyDev portal dla branży IT, gdzie można publikować treści, artykuły, gdzie można rozmawiać. Uruchomiliśmy konkurs na najlepszy artykuł związany właśnie gdzieś tam z branżą IT, który wyszedł fajnie, który wyszedł świetnie. Było sporo gdzieś tam kandydatur, sporo materiałów do przejrzenia i co mnie najbardziej cieszy, konkurs był skierowany ogólnie do branży IT, a w zasadzie zdominowało to ten konkurs społeczność Zaprogramuj Życie, bo jeżeli dobrze pamiętam, to pierwsze, drugie miejsce wygrały osoby właśnie od nas ekipy i z tego co kojarzę było utworzone też czwarte miejsce, taka nagroda pocieszenia, też która należała do osoby z Zaprogramuj Życie. Także świetnie, ja byłem mega zadowolony z tego, jak to wyszło. Sam OhMyDev trochę zwolnił, żyje trochę własnym życiem. Sam jestem ciekawy, w jakim kierunku Just Join będzie chciał to rozwijać, więc też obserwuję i gdzieś tam z boku na to patrzę. Pierwszy kwartał zeszłego roku to też oczywiście podcast z Krzyśkiem Kępińskim w Porozmawiajmy o IT. Mieliśmy okazję porozmawiać na temat pierwszej pracy w IT. Świetna przygoda, świetne doświadczenie. Fajnie zobaczyć, jak to wygląda od drugiej strony, kiedy jest się uczestnikiem takiej rozmowy. W ogóle fajne wyróżnienie i zaszczyt, że Krzysiek chciał tutaj ze mną porozmawiać, że chciał posłuchać mojej opinii i gdzieś tam wymienić się poglądami. Także świetna rozmowa, bardzo mile to wspominam. Co też fajne, jak tak porównałem sobie wyświetlenia tylko na YouTubie, bo to gdzieś tam widzę, to ten podcast fajnie się przyjął. 600 wyświetleń to jest gdzieś tam top z zeszłego roku u Krzyśka. Było oczywiście lepsze, ale gdzieś tam w tej topce się łapie. Oczywiście dziękuję tutaj ekipie z Zaprogramuj Życie, która na pewno swoją cegiełkę do tych wyświetleń dołożyła. Świetna przygoda, świetna rozmowa. Krzysiek to świetny gość, więc naprawdę wyszło fajnie. Mam nadzieję, że to nie była pierwsza że to była pierwsza, ale nie ostatnia taka rozmowa. Co się jeszcze zadziało w 2022? Lecę na razie tylko tak historycznie, żeby patrzeć po zdjęciach, do statystyk za chwilę sobie pójdziemy i do podsumowania. Pierwsze spotkanie z osobą z serwera, z widzem i z świetnym gościem, z owcą, z Łukaszem. Spotkaliśmy się tutaj w Poznaniu, mieliśmy okazję porozmawiać, padły pewne plany na to, żeby odpalić wspólnie podcast, żeby gdzieś tam zrobić coś razem, bo fajnie nam się rozmawia, jest to flow, jest ta komunikacja, ale niestety z różnych względów, między innymi przez internet, który był i nadal jest u mnie słaby, jeszcze tego nie zrobiliśmy, ale plany takie są, zobaczymy, mam nadzieję, że uda nam się to zrealizować. 2022 to też kolejne wydanie projektów grupowych, projekty grupowe, które udało się zrealizować i nawet 3 nagrania udało się zarejestrować, 3 spotkania, 3 sprint review. Dużo projektów z machine learningu, no dużo, no kilka projektów z Java, było coś z C Sharpa, także fajnie. Troszkę na końcu straciliśmy tutaj impet i jakby cały tutaj chęci rozwoju tego i prowadzenia. Następną edycję musimy troszkę inaczej poprowadzić, zobaczymy. Są plany, żeby w pierwszym kwartale tego roku coś takiego jeszcze zorganizować, także mam nadzieję, że nam to wyjdzie. 2022 to też 5 webinarów, 4 nagrane, jeden niestety takiej jakości, że nie udało mi się go opublikować, ale mieliśmy okazję porozmawiać o machine learningu, mieliśmy okazję poznać podstawy Fluttera i jak się uczyć angielskiego i na koniec był jeszcze CMake w projektach z C, z C++. Był jeszcze Python i tworzenie botów Discordowych, ale niestety tego nie udało mi się zarejestrować w odpowiedniej jakości. Jeżeli w ogóle chodzi o filmy, dokończyłem kurs Gita, praktycznie skończyłem kurs Laravela, tam mi został taki jeden odcinek, żeby zamknąć całość i parę rzeczy wytłumaczyć, ale tam chcę sobie zostawić taką furtkę, bo może coś się jeszcze z Laravelem w tym roku zadzieje. Powstały dwie animacje, jak zacząć naukę programowania i we współpracy z Prawną zrobiliśmy materiał o IP Boxie, który fajnie wyszedł. Ja jestem z tego zadowolony. No i oczywiście Docker. Powstał pełnoprawny kurs Dockera, 15 odcinków. Świetnie się to przyjęło, fajnie się to ogląda, generuje gdzieś to tam ruch. No i naprawdę, naprawdę jestem zadowolony, że udało mi się to dopiąć. W tym roku chciałbym, żeby powstały minimum dwie serie kursowe, ale o tym będę mówił za moment. No i słuchajcie, końcówka roku to jest top of the top filmów. Czat od OpenAI wygenerował, czy generalnie odcinki z tym tematem, wygenerowały mi 1/4 wyświetleń zeszłego roku, 50 tysięcy. 40 tysięcy w ogóle mam na jednym filmie, wpadł viral.
Fajnie siadło na Wykopie, fajnie siadło na Facebooku. U nas w społeczności na Discordzie też się to dość dobrze oglądało. Także naprawdę jestem mega zadowolony z tego, jak ten film tutaj siadł i jaki ruch wygenerował. No nie ma co ukrywać, że to jest pierwszy taki wiralowy odcinek. Do tej pory to przez rok nabiłem na jednym filmie niespełna 20 tysięcy na animacji, druga ma 18, a tutaj mamy 40 tysięcy w miesiąc. Nie ukrywam, że to jest kierunek, w którym chciałbym iść, chciałbym tworzyć takie filmy, które z jednej strony są wiralowe i fajnie promują kanał, a z drugiej strony też odcinki tutorialowe, które nie generują takich wirali, nie generują w danym momencie takich wyników, wyświetleń, subskrypcji, ale na to mam jakiś plan. Zaraz Wam będę o tym opowiadał. Ale żeby dokończyć jeszcze temat, między innymi internetu, przeprowadziliśmy się na wieś i ja przeprowadzając się tutaj wiedziałem, że światłowód jest. Co więcej, światłowód jest z 50 metrów maksymalnie od naszych ogrodów, od naszych działek, w drodze prywatnej, która jest w zasadzie drogą gruzową. Droga to słowo zbyt dużo powiedziane. Tam jest światłowód, tam jest studzienka, tam jest prywatne osiedle domków, ale jak się okazuje, nie uzyskaliśmy zgody na to, żeby się pod ten światłowód w tamtym miejscu podpiąć. Historia jest taka, że na światłowód czekam już, myślę, z 8 miesięcy. Mam nadzieję, że ten temat gdzieś tam dobrnie do końca. Tak wyglądają wyniki internetu, który gdzieś tam miałem. 2 mega pobierania, niecałe 2 mega uploadu, 3,78, czasami to było poniżej 1 mega. Wymieniłem router, troszkę jest lepiej. Ten internet w porywach potrafi sięgnąć gdzieś tam 30-40 mega w downloadzie, w uploadzie około 10, ale w momencie, kiedy sieć jest obciążona, kiedy na antenie jest duży ruch i dużo osób korzysta z takiego internetu LTE, no to oczywiście mam spadki takie, że w zasadzie z internetu nie da się korzystać. Mam nadzieję, że coś się w tym zadzieje. W tym tygodniu powinienem dostać informację, w którą stronę idziemy z tym tematem. Drugi shaker. Słuchajcie, powstał drugi konkurs we współpracy z Gaminate na hasło, na shaker i ten shaker mam. Ten shaker jest nówka, funkiel nieśmigany, zostawiony na pamiątkę, leży sobie na półeczce i jest tutaj ozdobą, także fajnie wygląda. Fajnie w ogóle, że Gaminate tym razem dodało nasze logo i no jestem mega naprawdę zadowolony z tego, bo raz, że to jest fajna opcja na to, żeby promować markę, ale też fajna opcja na to, żeby gdzieś tam działać z Gaminate'em i szukać wspólnych dróg. W ogóle współpraca z Gaminate jest świetna, robią tam naprawdę fajną robotę i wiem, że pracują nad kolejnym produktem, który mam nadzieję, że już niedługo się ukaże i który mam nadzieję, że będę miał okazję przetestować. Słuchajcie, co się jeszcze zadziało?
Akcja Ratuj z sercem. Uruchomiliśmy charytatywny team w społeczności, który trochę stracił też na impecie i tam trzeba pewnej interwencji i zobaczyć, co się tam tak naprawdę dzieje. Ale wiadomo, to jest projekt robiony po godzinach, za darmo, więc no ciężko, ciężko, żeby tam była jakaś taka płynność i nie wiadomo, jakie zaangażowanie każdy ma w swoje życie też po godzinach. Ale o co chodzi? Jest strona Ratuj z sercem, która jest już przestarzała. Chodzi o to, żeby temat odświeżyć, żeby ją zaktualizować, usprawnić i tak dalej, i tak dalej. Ta strona ma z 12-13 lat, jest napisana w dotnecie i na dotneta jest przepisywana. Niestety to nie jest moja technologia, więc czynnie w tym nie biorę udziału. Ja dość mocno zadziałałem tutaj organizacyjnie, zebrałem zespół, połączyłem ludzi, gdzieś tam udało mi się dojść do osób, które są w stanie pomóc nam sfinansować infrastrukturę, ale trzeba ten temat dopiąć gdzieś tam do końca. I już idąc w stronę końca, słuchajcie, komputer to jest tak samo historia taka jak z internetem. Kupiłem kompa, byłem mega zadowolony, bo i mi się podobał i miał fajne parametry, ale okazało się, że w środku niektóre części to dziadostwo. Zasilacz jakiś z dupy tam wsadzony i okazuje się, że w momencie, kiedy wpinam go do kontaktu, zaczyna brzęczeć, buczeć, jakieś dziwne dźwięki wydaje. Zareklamowałem go, reklamacja uznana, wymienili mi zasilacz, napisali, że przetestowali, komputer przeszedł, czekałem na niego miesiąc. Komputer przyszedł, podłączam i ta sama historia. Zareklamowałem go po raz drugi, powiedziałem, że chcę zwrot pieniędzy, bo ja nie mam czasu na to, żeby się bawić w takie akcje i co? I muszę czekać 2-3 tygodnie na to, aż rozpatrzą moją reklamację i może mi zwrócą pieniądze. W międzyczasie części już zamówiłem. Leży tu pudełeczko z kartą graficzną, z procesorem, z dyskiem, także powoli już kompletuję setup, tak żeby komputer złożyć. Mam nadzieję, że ta historia też się niedługo gdzieś tam zakończy. I ostatnia rzecz, która tak fajnie się zadziała, to pod koniec roku chciałem zrobić jako dodatek do prezentów dla moderacji fajny taki gest i zamówiłem 5 kubeczków Zaprogramuj Życie, które wyglądają świetnie, ale są za małe i muszę znaleźć coś innego, inną opcję. One tutaj mają chyba 300 czy 350 ml. No z pół litra to kawy co najmniej tam musi wchodzić, więc trzeba coś tutaj z tym zrobić. Będę szukał jeszcze jakichś kubków i troszkę jakościowo lepiej z nadrukiem, bo tutaj jest nałożony filtr instagramowy, który troszkę nasycił te kolory, ale one są bardziej wyblakłe, co też mi się nie do końca podoba. Chciałbym, żeby to było idealne, ale jako pierwszy rzut testowy, w zasadzie taka seria limitowana, tylko 5 sztuk dla mnie i 4 dla moderacji. Naprawdę Świetna, świetna sprawa i gdzieś tam pamiątka. Co się jeszcze zadziało w zeszłym roku? Miałem okazję wziąć udział w, po pierwsze, debacie online i rozmowie na temat branży IT, zarobków, początków IT we współpracy z Polską Fundacją Przedsiębiorczości. Też świetna sprawa, bo nowe doświadczenie. Wiem już między innymi, że nie powinienem blurować tła, ponieważ jak odbija się światło od mojej glacy, od mojej głowy tutaj, to robi mi tutaj gdzieś wcięcie i wygląda, jakbym miał głowę, słuchajcie, uciętą, więc gdzieś tam o kolejnych rzeczach się dowiaduję, kolejne doświadczenie łapię, ale oprócz tego, że brałem udział w debacie online, która wylądowała na YouTubie, to też miałem okazję poprowadzić webinar na temat nauki programowania, jak zacząć naukę i na co zwracać uwagę, na co uważać, od czego zaczynać, jakie są dobre kroki. Trochę źródeł im zostawiłem kursantom, także kursantom czy osobom, które były po prostu na webinarze. Także wyszło też fajnie. Było to dostępne u nich tutaj na platformie, na stronie Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości, także zobaczymy. Są pomysły na to, żeby gdzieś tam dalej współpracować, ale jeszcze nie wiem, czy ja wydolę czasowo i czy to się zepnie gdzieś tam właśnie w moim kalendarzu i w moich celach na rok 2023. No to teraz jeszcze przejdźmy do statystyk i troszkę liczby. Blog w zeszłym roku nie publikowałem za dużo. Powstał jeden artykuł we współpracy właśnie gdzieś tam z Prawną i w zasadzie tyle, ale to nie znaczy, że blog umarł. Po pierwsze, w tym roku już są konkretne plany i czas wygospodarowany na to, żeby jednak pisać, żeby tworzyć treści, bo ja jestem zadowolony z tego, jakie to liczby gdzieś tam też generuję, ale też no, ja lubię pisać, ja lubię gdzieś tam tę formę przekazu i uważam, że dość dobrze mi to wychodzi, więc chciałbym do tego wrócić, ale do tej pory był problem właśnie z czasem, bo pierwsze pół roku w 2022 to był temat wykończenia domu, przeprowadzki i tak dalej, i tak dalej. W międzyczasie jeszcze rodzina, YouTube, praca i w ogóle pierwsze pół roku to był kosmos, a drugie pół roku to jednak troszkę skupiłem się na tym YouTubie, żeby też podgonić to, czego nie udało się zrealizować w pierwszej połowie roku. W tym roku już planuję troszkę to ustabilizować, żeby to miało wszystko ręce i nogi, ale tak jak już mówiłem, mimo że było mało publikacji, to sam blog w zeszłym roku wygenerował 43 tysiące wyświetleń. Także naprawdę świetnie, bardzo mi się to podoba. Niektóre artykuły w ogóle są w topce w Google zaindeksowane, także naprawdę dobrze to jest wypozycjonowane i SEO fajnie tam siedzi. Ale chciałbym, żeby było lepiej. Chciałbym, żeby w tym roku dobiło to do 100 tysięcy wyświetleń. Mam nadzieję, że mi się to uda. Mam pomysły na artykuły, mam pomysły, jak to zrobić. Zobaczymy, czy siądzie. Jeszcze, zanim przejdziemy do YouTube'a, Devlog. W zeszłym roku, podobnie jak z blogiem, no nie miałem czasu pisać na blogu, no to devloga też troszkę tutaj uciąłem, ale też planuję tutaj do tego wrócić, żeby to publikować gdzieś tam te 2 razy w miesiącu, żeby wysłać do Was jakiegoś maila. Lubię też tę formę przekazu, lubię taką wiedzę w pigułce tworzyć i pisać. Wszystko zależy od czasu. Mam nadzieję, że w tym roku tego czasu na tworzenie treści będzie więcej. Także kto jeszcze się nie zapisał, zapisujcie się. Obiecuję, że w tym roku będzie u Was więcej wiadomości niż w 2022. No i co? Moja gdzieś tam perełka z YouTube, jestem naprawdę zadowolony, chociaż chciałbym, żeby to generowało właśnie lepsze wyniki, lepsze zasięgi. Troszkę w grudniu bałem się tych wyników, jakie wyjdą. I tak byłyby lepsze niż w 2021, ale w 2020, dobrze, w 2021, ale to nie było to, no bo miałem gdzieś tam około 150 tysięcy wyświetleń, mało. Generalnie jak robiłem sobie porównanie i oglądałem podsumowania innych kanałów, które gdzieś tam siedzą bliżej 10 tysięcy subskrypcji, no to podchodzą pod pół miliona wyświetleń. No nie ukrywam, że chciałbym taki wynik osiągnąć w 2023. Jest już na to pomysł, mam nadzieję, że uda się to zrealizować, ale zanim do tego, słuchajcie, 203 tysiące wyświetleń, prawie 204 tysiące. Tak jak już mówiłem, no tematy z czatem wygenerowały tutaj 1/4 w ogóle całego zainteresowania i całego ruchu. Oprócz tego no gdzieś tam kurs Dockera. Fajnie, że te pierwsze serie Laravelowe, Gitowe też się dość dobrze oglądają, bo one też są tutaj w top oglądanych materiałów. W zasadzie 3 serie i pierwsze odcinki z tych trzech serii, czyli Docker, Laravel i Git jest w topce, także fajnie, jestem z tego mega zadowolony. Ponad 16 tysięcy godzin obejrzanych, także bardzo Wam za to dziękuję. Dziękuję, że poświęcacie na to czas i chcecie go spędzać gdzieś tam ze mną, czerpać wiedzę ode mnie. Subskrybentów przybyło niespełna 3100. No, tak jak już mówiłem, dzięki czatowi też tutaj ta liczba tak wygląda. Byłoby tego mniej, byłoby chyba nawet mniej niż w 2021, także tutaj trochę smuteczek, ale z drugiej strony ja też nie opublikowałem tylu materiałów, ilu bym chciał w tym zeszłym roku. Między innymi przez to, że tego czasu było gdzieś tam mniej. Wiem, że gdzieś tam muszę popracować nad miniaturami, bo współczynnik klikalności jest bardzo mały. Widzimy, że było ponad 2 miliony wyświetlonych miniatur, a tylko niespełna 4% kliknięte. Także jest nad czym pracować. Mam fajną osobę do tego, żeby te miniatury mi tworzyła, także też tutaj gdzieś pod tym kątem idzie pewien progres. A z tematów takich, co się zadzieje na YouTubie w 2023. Słuchajcie, plan jest taki. Tak jak już mówiłem, chciałbym kontynuować w ogóle ten pomysł, że powstają takie odcinki niezwiązane z żadną serią, bo raz, to nakłada na mnie pewne kajdany i potem ciężko mi się z nich wyrwać, kiedy coś ciekawego zadzieje się w branży albo jest jakiś chodliwy temat, to ciężko mi się wyrwać gdzieś tam z tematów serii i tak dalej, bo wiem, że jak ktoś już ją zacznie, to potem oczekuje kolejnych odcinków z tego, więc chciałbym publikować raz w tygodniu taki materiał, a oprócz tego chciałbym, żeby powstawały serie. Ale serie będą powstawały na innej zasadzie niż to było do tej pory. Chciałbym, żeby seria była publikowana w jednym momencie, żeby wszystkie odcinki szły powiedzmy dzień po dniu, żeby szedł odcinek, żeby można było ciągiem w zasadzie wejść w serię, zanurzyć się w temat i zakończyć ją, a nie tak jak to było do tej pory, że czasami na odcinki trzeba było czekać 2-3 tygodnie i ja sam widzę w tym problem i chciałbym to gdzieś tam poprawić. Serie będą publikowane, bo to też nie będzie tak, że ja siądę i nagram 15 odcinków z rzędu. Będzie to gdzieś tam pewnie proces miesiąc albo 2 miesiące, ale w międzyczasie te odcinki będą lądowały na YouTubie, ale zobaczymy, może albo będą prywatne, albo będą udostępnione dla wspierających. Jeżeli będzie odpowiednie zainteresowanie, to patroni wspierający dostaną dostęp i będą mogli oglądać te materiały wcześniej. Oni nie będą mieli zachowanej tej ciągłości, bo będę dorzucał filmy na bieżąco, ale publicznie będzie to w momencie, kiedy będzie komplet. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Zaczynamy od podstaw Javy. Taki jest pomysł, żeby w tym temacie się zanurzyć na jakiś czas. Później zrobimy sobie podstawy PHP, więc minimum 2 kursy w tym roku chciałbym zrealizować i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. I co? Słowem końca, słuchajcie, patroni, bardzo Wam dziękuję za to, że wspieracie. 790 zł miesięcznie, które tutaj widzicie od 28 patronów, to jest naprawdę fajna kwota, z którą już coś można zrobić. Z tych pieniędzy między innymi zrobiłem prezenty dla moderacji na święta, bo też do tego dojdę, ale trzeba wspomnieć, że już w tym momencie ekipa na Discordzie liczy 4 moderatorów. Jest Krzysiek Osek, jest Max, jest Wiktor i jest Eryk. Chłopakom mega dziękuję za ich pomoc, za ich wsparcie nie tylko w moderowaniu społeczności czy w rozwijaniu jej, ale też ja potrzebuję czasami rozmowy, też potrzebuję czasami jakiegoś kopa motywacyjnego, a naprawdę na chłopaków zawsze można liczyć. Słuchajcie, 28 patronów, w 2021 miałem tylko 5. Mam nadzieję, że ten rok dołoży cegiełkę i albo będzie jakieś grono wspierających na YouTubie, albo będzie tutaj rozrost tych osób. Nie ma co ukrywać, że te pieniądze też gdzieś tam przeznaczyłem na sprzęt, między innymi na peceta, który potrzebuje jeszcze chwilę na to, aż będzie w użytku. Jeszcze będzie biurko, będzie fotel ergonomiczny, będzie troszkę aranżacji tutaj w pokoju zrobione, tak żeby fajnie się te materiały oglądało i tak, żebym ja mógł w tych materiałach się wygadać, ale żeby było za mną jakieś fajne tło, żeby to było przyjemne nie tylko dla ucha, mam nadzieję, ale też dla oka. No i słuchajcie, creme de la creme na sam koniec. Wchodzimy do Discorda, społeczność Zaprogramuj Życie, niespełna 10 tysięcy członków serwera. Mam nadzieję, że w 2023 przebijamy 20 tysięcy. Też mam jakiś pomysł na to, jak to rozpromować i jak sprawić, żeby ta społeczność jeszcze bardziej ożyła, bo nie ma co ukrywać, pod koniec roku troszkę nam tutaj to wszystko przymarło. Święta, choroby, wiadomo, jak wszyscy chorują, to potem muszą nadganiać uczelnię, robotę i nie ma czasu na to, żeby siedzieć cały czas w społecznościach, więc ta zima, ten okres grudniowy, ten okres właśnie zimowy, no mamy tutaj pewien taki drop w aktywności, ale mam nadzieję, że to tylko chwilowe. Co zrobiliśmy na Discordzie? Najważniejsze, założyliśmy lożę, czyli kanał dla patronów. Jest to miejsce, gdzie patroni, czyli osoby wspierające mnie, mogą mieć jakiś wpływ na to, jak wygląda serwer, co tutaj realizujemy. Czasami pytamy się o jakieś większe funkcjonalności, czy warto, czy nie warto wprowadzać, o opinie, sugestie, słuchamy sugestii i co? I dużo śmieszkujemy, pomagamy sobie, jak jest taka potrzeba i technologicznie, i nie tylko, więc naprawdę fajna ekipa się tutaj na loży gdzieś tam zawiązała. Oprócz tego wprowadziliśmy kanały forum, dzięki temu wiedza jest jeszcze lepiej, jest więcej możliwości, żeby wyszukać to, co nas interesuje na Discordzie i ma to jakiś porządek, ład, hierarchię. Jeszcze jest trochę kanałów do przerobienia, ale widzę, że dość dobrze nam się to gdzieś tam sprawdza. Także słuchajcie, już słowem końca, żeby nie przedłużać, cele na 2023. Wznowić devloga, wznowić działanie bloga, zrobić dwie serie, dwa kursy tutorialowe na YouTubie, a oprócz tego publikować jeszcze takie materiały raz w tygodniu, albo luźno pogadankowe, albo właśnie gdzieś tam jakieś takie nowinki technologiczne, albo generalnie niezwiązane z żadnym ściśle jakimś tematem serii i tak dalej. Na pewno na początku będzie dużo związanych jeszcze odcinków z czatem od OpenAI. Mam tam kilka tematów, które chciałbym zrealizować, a których nie udało mi się zrobić przez okres świąteczny i później przez ponad 2 tygodnie choroby, więc będę trochę jeszcze tutaj ten temat gonił, nadrabiał i no, na pewno jeszcze kilka takich odcinków się pojawi. Bardzo Wam dziękuję za to, że oglądacie, za to, że wspieracie, za to, że jesteście, za to, że śledzicie.
Ja będę robił wszystko, żeby pomóc Wam wejść do branży IT, tym, którzy tego potrzebują, a tym, którzy już w branży IT są, żeby tworzyć treści po prostu, które gdzieś tam będą Was interesować. Czego Wam życzyć w 2023? Zdrowia. Tak jak rok temu życzyłem Wam zdrowia, w tym roku również tego Wam życzę. Jak jest zdrowie, to jest wszystko i zarówno to zdrowie gdzieś tam psychiczne, fizyczne jest mega ważne. Tym, którzy chcą się dostać do IT, żeby tą pierwszą pracę upragnioną znaleźli, tym, którzy już w tej branży są, żeby przebijali 15, 20, 25 tysięcy na łapę, żeby kolejne progi były przebijane, ale też żebyście byli zadowoleni z tego, co robicie, jakie projekty realizujecie, żebyście się nie wypalali, żebyście dbali o work-life balance. No i co? Pamiętajcie, żeby zaglądać na moje sociale, zawsze linki są w opisie. Dołączajcie do Discorda, wspierajcie na Patronie, możecie postawić kawkę też na Buy Me Coffee. Takie osoby też są, które od czasu do czasu coś tam mi podeślą właśnie na Kawito, także bardzo też za to dziękuję. Subskrybujcie ten kanał, piszcie w komentarzach, co jeszcze chcielibyście obejrzeć na tym kanale, jak widzicie w ogóle przyszłość Zaprogramuj Życie. Takie uwagi są dla mnie bardzo cenne. I co, widzimy się już niebawem. Na razie.